Cześć, witam was dzisiaj na kanale Hodowla Papug. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie dać papugom cukinię, orzechy, marchewkę, bo wczoraj jabłko dostał, to dzisiaj marchewkę. No i tak, dzisiaj jest sobota, więc mam czas i będziemy dawać. Pokręcmy jeszcze tą część i zaraz się widzimy. Już jestem z powrotem, ale zanim zaczniemy odcinek, zostawcie łapkę, subika i miły komentarz, jeżeli komentarze nie będą włączone. Tak. Mam już pokrojone. I zaraz sobie będziemy dawać po kolei wszystkim. I co? I w sumie to tyle. Idę jeszcze po marchewkę, żeby już mieć wszystko. Już wam nagram w tym odcinku, bo już się nie chce. Co u królików tutaj zmiany jakie są. To tak. Pierwsze co, to już mamy samca 2 miesiące. Samiec wystawowy. Od gościa, który ma na wystawy jeździ. Ale my go kupiliśmy po prostu tak, żeby był, żeby pokryć tą samicę, która została ostatnio stara. Samica została pokryta, okociła się już miesiąc temu. O, i są takie maluchy. Nie ma jak tatusia żadnego, są dwa grafity. Wszystkich jest chyba 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No i mamusia. Jeszcze jest jeden nowy nabytek. Samiczka taka, tato dostał takiego pana, bo wiedział, że nam zdechły. To nam dał. Ma się kończyć po niedzieli, dzisiaj jest sobota. Takie gniazdko już ma piękne, przygotowane od tygodnia już takie ma. No i co? I tyle. Tu ma marchewkę cały wój. Ja sobie biorę, sobie umyję albo ołupiec, to zobaczę, co mi się będzie chciało. Opa. Tata kupuje, bo królikom trochę tam daje. No a ja przy okazji papugom. <clears throat> No i co, śnieg spadł, to już kiedyś. Dzisiaj ciepło, znaczy ciepło. Nie jest ciepło, ale nie jest tak jak było, załóżmy. Bo jest tam +1 chyba, czy +2 już nawet. W cieniu. Wszędzie jest cień, tak prawdę mówiąc. No ale tutaj mamy. Kozów to chyba taki raz, jeden cały, bo kozy uwielbiają.
Czekajcie, tu śnieg taki jakiś zapadał. A sobie chcę wody przynieść. To zaraz się widzimy, jak będę iść w wodę i będę był. Jeszcze po myciu myję sobie marchewkę. Marchewkę myję, tu mam porcję dla jednej klatki orzechów. I co, idę dawać po prostu. Dajemy hop. Poczekajcie, nie, bo to pójdzie do piwnicy. To jest standardowo. Damy to hop. I damy tu, o, hopa. O nie, nie to dam. Dobra. Widzicie, jeszcze jabłko po wczoraj zostało. Ale powiem wam, że zimno. Jezusie. Jednak jak byłem ręce w tej zimnej wodzie, to jednak jest zimno. Okej, hopa. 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 To co się tak daje, tak wiecie, tak dać. O, tak im dać. To i daję tak. A te takie te to wsypię tu. O, do widzenia. Więc co, ja tutaj znowu się widzimy jak utukę dla kolejnej porcji. Już mam kolejną porcję. Też 4 orzechy. Wszędzie daję 4 orzechy. Powiem wam, że wolę lato. Wolę lato. Dobra. Tu mam podeścik, więc tu te wszystkie orzechy wysypuję na podeścik po prostu. I wygląda to tak. Jabłko i tu podniosę, bo jeszcze po wczoraj. Jabłuszko. I też tu sypnę, rzucę. Więc mamy taki podeścik, ten nie mają zrobionego. I co, lecimy dalej. Kolejna porcja i znowu się widzimy. Mam kolejną porcję. Dla nich. Dla nich tak jak dla królewskich orzechy są bardziej, znaczy mniej potłuczone, bo one po prostu lubią takie jeść. Okej. Hop. Znaczy może nie, że lubią, ale przynajmniej mają przy tym jakąś atrakcję, a wiem, że dadzą radę rozwalić, co nie? I wszystkie wiem, że dadzą radę, ale to po prostu tak najczęściej rozwalają.
I te dla Rubino tak, dlatego się tak te, bo po prostu się tak rozwaliły. Tak to też bym ich aż tak bardzo nie tukł. Jest. Kolejna porcja. I idziemy dalej. Tutaj już idę z kolejną porcją, tu już. Znaczy z kolejną, z dwoma porcjami. To są dla kóz i dla Lutino. Wchodzimy. Zaraz coś spróbuję. Czy on tak będzie chciał? Kozioł. Chwilę, dobra. O. Tu i daję. Mam dwie. Kozioł. Gdybym miał czas, to bym czekał, ale zimno. Znaczy, gdyby było ciepło, to bym czekał, ale że zimno, to mi się nie chce. Okej, tu dla tych i dla kóz tak przy okazji, bo kozy to tak nie lubią jeść orzechy. Po prostu ich nie lubią jakoś zbytnio. Dlatego ich nie dawałem dużo. Tylko takie dwa chyba. Czy tam jednego nawet. Okej. I tu jest podane. Dobry! I co? I tyle. To już sobie dam osobno w piwnicy. To odcinku to na tyle. Zostawcie łapkę w górę, jak się spodobało i do następnego. Siema.